Wprowadzanie następnego pokolenia. Nauczanie domowe. 7 lipca. Księga Rodzaju, rozdział 23, wersety od 1 do 4 oraz 24 od 1 do 10 i od 62 do 67. Sara doczekała się 127 lat życia. Zmarła ona w Kirjat Arba, czyli w Hebronie, kraju Kanaan. Abraham rozpoczął więc obrzędową żałobę po Sarze, aby ją opłakiwać. A potem powstawszy, odszedł od swej zmarłej i zwrócił się do potomków Cheta z taką prośbą. Choć mieszkam wśród was jako osiadły przybysz, sprzedajcie mi tu u was grób na własność, abym mógł pochować moją zmarłą. A potem Abraham pochował swoją żonę Sarę w pieczarze na polu zwanym Makpela w Hebronie, w pobliżu Mamre w kraju Kanaan. Abraham zestarzał się i doszedł do podeszłego wieku, a Pan mu we wszystkim błogosławił. I rzekł Abraham do najstarszego swego sługi: Chcę, żebyś mi przysiągł na Pana, Boga nieba i ziemi, że nie weźmiesz dla mego syna Izaaka żony spośród kobiet Kanaanu, w którym mieszkam, ale że pójdziesz do mego kraju i do mojej rodziny i wybierzesz żonę dla mego syna Izaaka. Odpowiedział mu sługa: A gdyby ta kobieta nie chciała przyjść ze mną do tego kraju, czy mogę wtedy zaprowadzić twego syna do kraju, z którego pochodzisz? Rzekł do niego Abraham: Bacz, abyś nie odprowadzał tam mego syna. Pan Bóg niebios, który mnie wywiódł z domu mego ojca i z mego kraju rodzinnego, który mi przysiągł, potomstwu twemu dam ten kraj, on pośle swego anioła przed tobą. Weźmiesz stamtąd żonę dla mego syna. A gdyby owa kobieta nie chciała pójść z tobą, wtedy jesteś zwolniony z tej przysięgi. Jednak syna mego nie wolno ci tam odprowadzać. Sługa ów zabrał z sobą 10 wielbłądów oraz kosztowności swego pana i wyruszył do Aram Naharaim. Tam sługa Abrahama wziął bratanicę pana swego Rebekę za żonę dla syna Abrahama. Wyprawili więc Rebekę i jej piastunkę ze sługą Abrahama i z jego ludźmi. Izaak, który naówczas mieszkał w Negebie, właśnie wracał od studni Lachaj-Roi. Wyszedł bowiem zamyślony na pole przed wieczorem. Podniósłszy oczy, ujrzał zbliżające się wielbłądy.
Gdy zaś Rebeka podniosła oczy, spostrzegła Izaaka. Szybko zsiadła z wielbłąda i spytała sługi, kim jest ten mężczyzna, który idzie ku nam przez pole? Sługa odpowiedział, to mój pan. Wtedy Rebeka wzięła zasłonę i zakryła twarz. Kiedy sługa opowiedział Izaakowi o wszystkim, czego dokonał, Izaak wprowadził Rebekę do namiotu Sary, swej matki. Wziąwszy Rebekę za żonę, Izaak miłował ją, bo była mu pociechą po matce. Rebeka wkracza w nową rodzinę, w nowe warunki, w nową duchowość, nawet w nową religię, bo przecież ona nie miała doświadczenia Boga Abrahama. A teraz zostaje wprowadzona. Niesamowity i ważny temat. Z jednej strony wprowadzania nowych osób w małżeństwo, a w związku z tym w rodzinę, i wprowadzenie młodego pokolenia w rzeczywistość wiary, działań, obietnic Bożych, a w końcu realizację Bożego zamiaru co do tego nowego pokolenia. Nie zawsze tak myślimy. Wydaje nam się no po prostu, że to takie naturalne, że dzieci dorastają, no i stają się dorosłymi, same podejmują jakieś działanie, jakąś drogę. A przecież Bóg ma ten zamiar czynienia wszystkiego ku jakiemuś celowi. Do tego, aby się rozwijała wiara, aby jak najwięcej osób wierzyło w Jezusa Chrystusa i przyjmowało prawdę Ewangelii, żeby wspólnota Kościoła się rozwijała i doświadczała łaski i mocy. Więc z jednej strony rodzice, wprowadzając, proponują coś. I widzimy, jaka jest mądrość Abrahama, który z jednej strony posyła sługę, chce zrealizować cel, a z drugiej strony nie narzuca Rebece tego, co ma zrobić. Po pierwsze, Abraham nie chce, żeby obietnica została cofnięta. Widzimy, jak radykalnie mówi, nie chcę, żebyś mojego syna prowadził w te miejsca, z których ja wyszedłem. To już mamy za sobą. Jako rodzina powinniśmy wejść w nowy etap. Nie powtarzajmy tego, co już było. Może tych samych błędów, może tej samej drogi. Nowe pokolenie ma zrobić krok następny. Dlatego tak Abraham walczy o to, żeby Izaak nie wracał. A walczy o to, żeby nowa osoba została włączona w to, co Bóg obiecał, to błogosławieństwo, w obfitość, we wszystkie piękne konsekwencje udziału w drodze Bożej. I ten drugi element, Rebeka nie jest w jakikolwiek sposób przymuszana.
Jest wolność, możesz to zrobić, ale nie musisz. Chcę zrealizować wolę Bożą, ale równocześnie chcę Twojego szczęścia jako osoby. Widzimy, jaka tu mądrość u Abrahama, ale też powinna być taka u rodziców. Z jednej strony powinni wprowadzać młode pokolenie, może nowe osoby, które właśnie wchodzą w małżeństwo, w rodzinę, wprowadzać w doświadczenie Boga, autentyczną modlitwę, w relacje, w te obietnice, w piękno drogi wiary. To powinna być taka duchowa, podstawowa umiejętność rodziców, że dzielą się tym, co przeżywają, że pokazują to, co fascynujące w wierze, zachęcając tym swoje dzieci. Czy pójdą, czy nie dzieci za tym, co rodzice pokazują, jakby to już jest sprawa tego nowego pokolenia, ich decyzji, ich relacji z Bogiem, którą mogą nawiązać dzięki świadectwu rodziców. I z drugiej strony, kiedy jest nowe małżeństwo, przyjęcie właśnie z taką otwartością tej nowej osoby, czy to zięcia, czy to synowej, pokazuje właśnie, że chcemy zapraszać do tego duchowego błogosławieństwa i piękna, które przeżywamy, osoby, które być może muszą coś dostosować, zmienić albo czegoś się nauczyć. Zadanie dla Ciebie na dziś. Powiedz o swoim doświadczeniu duchowym osobie młodszej, być może temu nowemu pokoleniu. Jedno, dwa zdania o Twoim bogactwie, o tym, co Bóg Tobie powierzył, aby ta też osoba mogła z tego skorzystać. Niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.